Cześć, z tej strony Kamil Czarkiewicz. Podjechałem na owczarnię, gdzie jesteśmy generalnym wykonawcą. Chłopaki właśnie tutaj montują ogrodzenie panelowe. Zaraz tutaj będą murować słupki i zamykamy z zewnątrz działeczkę. Zobaczcie sobie. O. Tutaj ładnie pomontowane panele i tam już z tyłu robią. I tu zaraz pokażę Wam jeszcze front. O, mamy takie jeszcze nie zamontowane słupeczki. Tu brama 5-metrowa. Tu furtka. O, tu jest. Brama jest taka nowoczesna, pozioma, profile ocynkowana, malowana proszkowo. Także towar z najwyższej półki. Pozdrawiam.